Cześć, ten film dedykuję tym, którzy nie korzystają z menedżera haseł. Omówię w nim pokrótce, dlaczego warto to robić i jak zacząć. Korzystamy na co dzień z wielu stron czy też aplikacji internetowych, jak skrzynki mailowe, portale społecznościowe, serwisy zakupowe i za każdym razem potrzebujemy unikalnego hasła. Zdarza się też, że korzystamy z kilku adresów e-mail, więc poza hasłem mamy jeszcze do zapamiętania, na którego maila założyliśmy konto. Nie możemy używać wszędzie tego samego hasła, bo odpowiedzcie sobie sami, co jeśli ktoś odgadnie to hasło. Lub czasami jakiś słaby zabezpieczony serwis zalicza wpadkę i hasła wyciekają, a wtedy, gdy ktoś pozna jedno nasze hasło, to bardzo możliwe, że zacznie sprawdzać, czy nie mamy kont w innych serwisach, podając to samo hasło. Posługiwanie się jednym hasłem w różnych wersjach, które różnią się na przykład końcówką, to też słaba opcja. Jeśli ktoś odkryje, że na przykład nasze hasło bazuje na jednym słowie, to może za pomocą programu wygenerować tysiące kombinacji zawierających dane słowo kluczowe i w zautomatyzowany sposób próbować złamać nasze hasło. Ogólnie nasz mózg jest kiepski w tworzeniu haseł i lepiej w tym przypadku zdać się na komputer, gdyż uzyskamy wtedy większy współczynnik losowości. Oczywiście nie jest to idealna losowość, ale ten problem nie jest tematem na dzisiejszy odcinek. No więc ustaliliśmy, że potrzebujemy unikalny oraz skomplikowanych haseł, ale pozostaje jeszcze ważna kwestia. Gdzie te wszystkie hasła i loginy przechowywać? W dokumencie Worda? W komputerowym notatniku? No nie, jest to słaba opcja. Informacje te powinny być jakoś dodatkowo zabezpieczone, najlepiej w zaszyfrowanej formie. No i przyszła pora na termin menedżer haseł, który łączy wszystkie wspomniane przeze mnie potrzeby. Wystarczy, abyśmy zapamiętali jedno hasło dostępowe właśnie do menedżera haseł, a pozostałe będziemy generować i przechowywać wewnątrz programu. Ktoś mógłby zapytać, po co mi to, skoro trzymam hasła zapisane w przeglądarce? Otóż trzymanie haseł w przeglądarce jest bardziej ryzykowne. Nie wszystkie przeglądarki blokują dostęp do zapisanych haseł. W niektórych wystarczy wejść do ustawień, aby bez przeszkód wyświetlić wszystkie zapisane tam hasła. Poza tym w menedżerze możemy przechowywać nie tylko hasła do witryn, ale również inne dowolne informacje, hasła do innych systemów, numery PIN. Bazę haseł możemy łatwo przenieść na inny komputer lub smartfon, bo wiele programów, jakimi są menedżery haseł, ma swoje odpowiedniki w postaci aplikacji na urządzenia mobilne. W filmie tym przedstawię jeden z najpopularniejszych menedżerów haseł, z którego sam korzystam, czyli KeePass 2. Zaczynam od pobrania programu.
Najlepiej pobierać je ze strony producenta zawsze. Nas interesuje KeePass w wersji drugiej. Oraz od razu pobiorę spolszczenie do programu, gdyż nie każdy zna angielski i podejrzewam, że są osoby, które chciałyby mieć ten program po polsku. A domyślnie jest on tylko w języku angielskim, a dodatkowy język trzeba sobie pobrać ręcznie. Tak jak wam to teraz pokażę. OK. Mamy pobrane pliki. Instaluję program. Uruchom. Standardowa instalacja. Skrót na pulpicie też chcę. OK. Rozpakuję sobie spolszczenie i uruchamiam program. Wyświetlił nam się komunikat, ostrzeżenie o skrócie klawiszowym. Ctrl Alt A jest to konflikt w przypadku polskiej litery O i musimy zmienić ten skrót klawiszowy w programie. Tutaj mamy komunikat o sprawdzaniu aktualizacji. OK, włącz. No więc zacznę od zmiany tego skrótu klawiszowego, o którym była informacja. Aby nie mieć problemów z wpisywaniem literki O, należy usunąć lub zmienić ten skrót na inny. Ja nie potrzebuję tu w ogóle tych skrótów. OK.
Zacznę od zmiany języka. Otwieramy folder i tutaj należy przerzucić, skopiować ów spolszczenie programu. Jeszcze raz wchodzę w View, Change Language i teraz już mam do wyboru język polski. Czy chcę uruchomić ponownie? Tak, chcę uruchomić ponownie i teraz program uruchamia nam się już w języku polskim. OK. Nie mamy bazy danych z hasłami, więc najpierw klikamy plik nowy, aby ją utworzyć. OK. Tu już wcześniej sobie coś testowałem, więc coś mi się tu pojawiło. OK. Wybieramy sobie, gdzie chcemy tę bazę danych zapisać. I ten plik bazy możemy później przenieść na smartfona lub inny komputer. Hasło główne. Jest to jedyne hasło, które musimy zapamiętać i należy ustawić tutaj skomplikowane hasło. Mamy fajny pasek z szacowaną siłą. Moje hasło jest dosyć słabe, gdyż robię tylko, prawda, to ustawiłem demonstracyjnie, ale pamiętajcie o tym, najlepiej jakieś kilkunastoznakowe, niesłownikowe, aby było trudno jego złamanie. Mamy komunikat nawet, że hasło jest za słabe, ale nam je wystarczy. Nazwa bazy danych. Nie, nie chcę arkusza. Mamy tutaj takie wpisy demo. Ja je sobie usunę, bo nie są one mi potrzebne. Ok. No więc tutaj mamy takie katalogi dodatkowe, właściwie grupy, w których umieszczamy sobie wpisy z hasłami. Ja stworzę sobie nową grupę tutaj, nowa. Możemy sobie ikonki tutaj dopasowywać jakieś. OK. I jeśli chcemy dodać nowy wpis, to klikamy prawym klawiszem dodaj wpis lub tutaj mamy również z tego paska opcję I na przykład Gmail, nazwa użytkownika jakaś. Tutaj już program wygenerował nam hasło. Możemy je sobie podejrzeć. Możemy wygenerować sobie nowe poprzez generator lub tutaj spośród tych opcji ja uruchomię generator. Tutaj wybieramy, ile chcemy mieć znaków. Najlepiej niech będzie tutaj jakaś większa wartość, może być 20. Co chcemy mieć w tym haśle. Może być, ok, wygenerował nam jakieś hasło. Tutaj możemy wprowadzić sobie adres do strony, skopiować, albo ja sobie wpiszę ręcznie. Jest też opcja auto wprowadzania loginu i hasła, aczkolwiek ja nie będę teraz tego pokazywał, żeby kogoś po prostu tutaj ilość tych opcji nie odrzuciła, to chciałem pokazać, jak szybko można to skonfigurować i zacząć z tego korzystać. Gdy mamy już taki wpis, prawda, po dodaniu warto sobie, prawda, zapisać od razu i klikając prawym klawiszem myszy możemy skopiować sobie nazwę użytkownika, skopiować hasło do schowka, albo mamy tu też fajną opcję przejścia od razu pod URL-a, jeśli chcemy zrobić to spod programu KeePass. No i tutaj, prawda, możemy sobie skopiować z programu albo wprowadzić. No i to już oczywista sprawa, tak, kopiuj, wklej hasło. Możemy fajnie właśnie tutaj sobie segregować różne wpisy. Aha, i jeszcze takie opcje bezpieczeństwa, może jeszcze pokażę podstawowe. Warto zablokować sobie na przykład obszar. W pierwszym blokowane będzie po nieaktywności okienka KeePassa. Ja tego nie chcę. Ja chcę, żeby mi blokowało, jeśli na przykład odejdę od komputera. Tutaj definiuje się w sekundach, więc powiedzmy nie będzie mnie, oj, za dużo, jak nie będzie mnie 10 minut przy komputerze, czyli 600 sekund, to zablokuj program, żeby ktoś, prawda, nie mógł podejść do komputera i sobie po prostu podejrzeć nasze hasła. Tutaj mamy opcję czyszczenia schowka. Warto sobie to na przykład zwiększyć, żeby zaraz nam to nie znikło i nie było jakiejś frustracji. Ok.
Tutaj mamy opcję blokowania obszaru. Jeśli chcemy na przykład odejść, a nie zostawiać, prawda, na wierzchu naszych haseł. Ok, i tyle. Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu.